Wesołych świąt, kochani! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem AlloGirl i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Jak zawsze przed odcinkiem zapraszam Was do Jurassic World Polska. Jest to świetny, świetny serwer na Discordzie, gdzie możecie zobaczyć jurajskich youtuberów, o, przepraszam, ogólnie nieważne, jurajskich youtuberów i inne super osoby. Więc co, zapraszam Was tam, link macie w opisie. Jeszcze tak szybko przed odcinkiem chciałabym podziękować pewnej osobie, która stworzyła baner i miniaturkę do tego odcinka. Jest to Bartek Ciesiu i bardzo mu dziękuję. Link do jego kanału macie w opisie i proszę, wpadnijcie tam, bo chłop robi robotę. Ale dzisiaj rozmawiamy o czwartym sezonie obozu kredowego. I od razu mówię, będzie, myślę, że fajna ocena, bo co prawda nie dużo może się ze mną zgodzić, ale ten sezon mi się spodobał, więc co, zapraszam. <laughs> Zacznijmy może od tego, co czułam, jak go oglądałam. Naprawdę czułam takie coś, że ten serial się tak fajnie, w fajny sposób rozrasta. Co prawda miał dużo błędów i takich rzeczy, które mi się nie podobały, ale zaczęłam widzieć, że ma taką bardzo ciekawą fabułę, która powoli się rozrasta. I tak, dużo osób mówi, że powinni to już zakończyć. Tak, wiem, wiem, ale ja się tak strasznie cieszę, że prowadzą właśnie jeszcze te seriale, filmy właśnie Jurassic World, Jurassic Park o tym temacie. No bo sami nie wiemy, czy po Jurassic World Dominion będziemy mieć jeszcze coś z tej serii, więc ten serial niech nas zadowoli. Zacznijmy może od oceny fabuły. Fabuła, myślę, że jak na 11 odcinków była po prostu niesamowita. I naprawdę w komentarzach będzie pewnie dużo takich, że nie, nie zgadzamy się, powinni to zakończyć, ta fabuła była taka naciągana, tralala. Ja wiem, każdy ma swoje zdanie, ale w mojej opinii to był naprawdę dobry sezon. Oczywiście, no, nasadzili tam troszeczkę za bardzo tych robopsów i tych trochę większych robopsów, ale to również było duże urozmaicenie, że nie były tylko dinozaury. Co prawda jeden wątek pomiędzy Brooklyn a naszym Kenji ma dużo hejtu, ale co prawda mi się spodobał, bo no wcześniej też się lubili i może coś tam zakwitło, wiecie, no. Ale mi się podobało, bo to było takie słodkie i trochę urozmaicenie tego sezonu. Najbardziej cieszyłam się z tego, że nie dotarli oni na Sornę.
Pewnie teraz dużo się ludzi ze mną nie zgodzi, ale po prostu, nie wiem, miałam takie coś, że chciałam czegoś nowego. No i dostałam coś nowego, nową wyspę z nowymi dinozaurami i z tygrysem szablozębnym. Teraz wypowiem się trochę o tygrysie. Moim zdaniem tygrys... W ogóle na początku, jak zobaczyłam go w trailerze, miałam takie... Zaraz, co? Ale potem jak obejrzałam cały sezon, zrozumiałam, że to było naprawdę spoko. No bo jak wiecie, ta Manta Corp tam próbowała tworzyć własne dinozaury, no i może udało im się stworzyć tygrysa szablozębnego. A myślę, że nie był on taki zbędny, jak niektórzy uważają, i mi się naprawdę podobał. Co prawda, gdy dostaliśmy takie pierwsze wytryski, dostaliśmy naszą nową hybrydę, czyli Spinoceratopsa, czyli połączenie Spinozaura i Sinoceratopsa. I tak, ja gdy czekałam na ten nowy sezon, czekałam na jakąś super krwiożerczą, wiecie, taką bestię, która po prostu wszystko będzie zjadać na swojej drodze. No i co dostaliśmy? Małego słodziaka. Ale wiecie co? Ostatnio się do niego przekonałam, do tych dwóch malców. I naprawdę podoba mi się to, że wreszcie coś takiego, wiecie, hybrydowego ich nie goni ani nie zjada. Ale co prawda zastanawiam się nad powodem stworzenia tej hybrydy. Przecież nie jest ani ona krwiożercza, jak wiecie, oni robili to do walk, ale do walki jeszcze przejdziemy. A no ona raczej, nie wiem, czy zrobiłaby coś, jakieś silne rany, no umiałaby się obronić i tak dalej, ale no bez przesady. Do tego, no jakby mieli tak założyć jakiś park czy coś, no to ludzie raczej oglądają, wiecie, drapieżniki, mięsożerców, a nie jakieś małe, słodkie, sinoceratopsowe coś. Ale ogólnie fajny pomysł na roślinożerną hybrydę. I tak, bardzo podobały mi się te walki. Znaczy nie, że mi się podobały, tylko to, że wprowadzili oni takie coś, że właśnie ten zły tam pan, nie pamiętam już, jak się on nazywa, ten prawie szef Manta Corp, oczywiście wiemy, że szefem jest ojciec Kenjiego, ale do tego przejdziemy, że chciał właśnie stworzyć te walki. Ten motyw mi się bardzo spodobał, bo oczywiście te dzieciaki ratowały potem dinozaury, żeby nie walczyły. I kolejny dinozaur nazwany przez naszą tutaj, znaczy przez ogólnie Jurassic World, czyli Jerzyk, Kentrozaur Jerzyk. Tak mi się spodobał, że po prostu ja go po prostu uwielbiam. No, normalnie jest świetnym dodatkiem tego serialu. Tutaj jeszcze wspomnę o jednej scence, jak Jasmina wyszła zbierać jagody na obiad i wtedy podobno ona zasnęła oczywiście, to nie było tak naprawdę.
I na przykład, no, nagle usłyszała Indominusa, Indominus wyszedł tam z krzaków, potem Ceratozaur, inne tam drapieżniki, które widziała w swoim życiu, tyranozaury, o ile się nie mylę, karnotaur i tak dalej. I z drzewa wyszedł Scorpiorex i ta scena była tak świetna, do tego ona się tam potem obudziła i to w ogóle już był bardzo fajny zwrot akcji. No bo wiecie, te dzieci no już dużo przeżyły i no mają jakieś wspomnienia, wiecie, no że tyle ich goniło i teraz no ta Jasmina no się bała przez ten cały, oj, przez ten cały serial. No i to była naprawdę świetna scena i scena oceniona 10 na 10, bo trochę zaparła dech w piersiach. <laughs> Jak zobaczyłam tego Scorpiorexa wychodzącego z drzewa, to już naprawdę obawiałam się, że to jest naprawdę, a nie, że ona się po prostu śpi. Ale dobra, przechodźmy dalej. Jak już mówiłam na początku, nie za bardzo spodobało mi się wprowadzenie tak dużej ilości tych robotów. Bardziej wolałabym jakieś dinozaury zamiast tych robotów, na przykład dinozaury szpiegujące, ale w sumie zmierza do takiej science fiction, bardziej, wiecie, nowe technologie, tralala. Więc w sumie no, nie narzekam na te, ale słuchajcie, mam jedną teorię. Pamiętacie, jak ta pani May, oni sobie przechodzili tam przez dżunglę z całą grupką dzieciaków i nagle zatrzymali się i jest tam jakaś tam dżungla i ona mówi, że tam nie wolno wchodzić, to im grozi śmiercią. I w tym sezonie jest po prostu więcej pytań niż odpowiedzi. Bo po prostu czemu tata Kenjiego zrobił takie coś? No oczywiście te kasy, trala, ale to się dowiemy dopiero. Co jest tam ukryte, że to jest takie śmiertelne? I mam jedną teorię, że w tym śmiertelnym miejscu, tam gdzie dzieciaki nie miały wchodzić, jest Terizinozaur. Ja wiem, terizynozaury są wszystkożerne albo roślinożerne, tam są różne teorie, ale jak widzimy terizinozaura w Jurassic World Dominion, to może właśnie go Mantacorp stworzyło, bo raczej na listach InGenu go nie było. Co prawda Spinozaura też nie, ale wiecie, o co chodzi. Może tam jest podobno taki niebezpieczny, albo będzie to kolejna hybryda terizinozaura z jakimś innym dinozaurem. Kto wie, ale przechodzimy już do oceny końcowej części tego sezonu. A jeszcze tak szybko wspomnę o Spinozaurze. Spinozaur mi się mega spodobał. To było po prostu świetne wprowadzanie go. Wiem, że był tylko na chwilę, ale podobało mi się, że chociaż go uwiecznili. Ale jeszcze powiem o dwóch T-Rexach, bo mam pewną teorię. Jak mówiła May, te dwa T-Rexy mają sorny. I zauważyliście podobieństwo, że jeden tyranozaur to jest najprawdopodobniej Du, <laughs> chyba tak się tam, bo jest Bak i Do, nie?
No i to jest ta samica, ta, powiem tak, żona Baka. A ten drugi T-Rex to jest junior, a może raczej juniorka. Jak widzieliście, May mówiła, że ta właśnie ta brązowa, czyli tu, to jest jej matka. A jak patrzyłam tak na wersje kolorystyczne, dosyć się zgadza. I w mojej opinii to jest po prostu Do i junior, ale płci jakby żeńskiej, czyli juniorka, <laughs> więc no, ciekawe. Teraz przechodzę do samego końca, gdzie już złapali ich w pułapkę, tam wiecie, wystawili tego kentrozaura na pożarcie przez dilofozaury i przyszedł ojciec Kenjiego. I to było <laughs> tak fajne. Wiem, w tym sezonie się już za dużo trochę zadziało, ale jeszcze jak ten ojciec tam przyszedł, to już po prostu nie mogłam. Ja nie mogę się doczekać piątego sezonu, muszę po prostu wszystko wiedzieć, co tam jest i tak dalej. I ten ojciec naprawdę zadziwiło mnie to, że tak to zrobili, ale było to potrzebne moim zdaniem. Bardzo fajny zwrot akcji. I ciekawe, co się teraz stanie z dzieciakami, jak okazało się, że to jego ojciec jest tym głównym szefem. Może ich zabierze do domu, może nie. Ale zgaduję, że nie. Zamknie ich pewnie na jakiejś kolejnej wyspie i wszystko się potoczy znowu. Więc no, takie no, co zawsze po prostu. Więc tak, ja dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, a około 23, 22 grudnia będzie przecudowny filmik na kanale Benia, gdzie ja również wystąpię i będę tam gościć. I tak, na końcu oczywiście ocena i ocena to jest 8,5 na 10. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał. Moim zdaniem czwarty sezon jest naprawdę, naprawdę dobry i mimo niektórych ludzi, którzy się z tym na pewno nie zgodzą, to moim zdaniem pierwszy i drugi po prostu mi się za bardzo nie podobał, ok? To nie jest... To jest po prostu moja opinia, ok? Ja wolę takie bardziej, wiecie, akcyjne rzeczy. Pierwszy, drugi był super, ale po prostu mi się bardziej podobają te nowsze, ok? Dobra, musimy szybko kończyć, bo potem długo będzie mi się to <laughs> wysyłać, a chcę Wam szybko filmik dać. Więc no, życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i wszystkiego dobrego. No to co? Do zobaczenia, wesołych świąt!